To jest jugosłowiański blok z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Mówi, że kurwa very solid construction. Co możemy pooglądać?
Ja to wnosił, chłop, jakbym karabin wnosił. Bez kitu. Tam się świeci.
Ty, no nowoczesna. Ty.
To jest mój grzejnik. Zajebisty. Patrz tutaj, Ewelina.
Czekaj, no po kolei.
Proszę.
Welcome Mateusz.
Zobacz, jacy mili ludzie.
Gej.
Znaczy ty.
<laughs> Ty kurwa.
Welcome Mateusz Ewelinka and friend gay. Patryk śpi tu. Taką mamy sypialnię. Rzeczywiście chłodno u nas. Ale jestem kurwa ten autostopowicz.
Koper, Koper.
A co to jest? Co tam masz?
Pa.
No, mówił kurwa, że... Ale matka Turczynka, a ojciec Albańczyk.
Albańczyk.
Dobra, łazienka jest dojebana fest.